Słuchajcie, przyznam się Wam do czegoś. Ja też mam jakieś tam wady i też nie potrafię wielu rzeczy, jeśli chodzi o kuchnię. Mimo że jestem gospodynią domową od wielu nastu lat, ale uwierzcie mi, nie potrafię <laughs> robić gołąbków, czyli mięsa w kapuście. Tak, tu przyjeżdżam często, często, no powiedzmy tam średnio raz w tygodniu na Sadybę. Na Sadybę tu właśnie przyjeżdżam, właśnie po najlepsze gołąbki. Jest to, słuchajcie, jak widzicie, sklep delikatesy, który się nazywa Jacek Placek. Tak, Jacek Placek, ale nie ma nic wspólnego z żadnym innym Jackiem. Po prostu tak się nazywa, nazywają te delikatesy. I wierzcie mi, jedne z lepszych w Warszawie, jeśli chodzi o garmażerię. Także polecam. O, tam w tle widać <laughs> moje spodnie. Polecam wszystkim. Przepraszam, musiałam akurat <laughs> zastopować filmik. Także słuchajcie, polska kuchnia. Tak, polska kuchnia. Wszystko tu kupicie. Półprodukty, ale gołąbki, wierzcie mi, że są rarytasem. Nigdzie takich nie znajdziecie w Warszawie jak tutaj. Oczywiście, jeśli ktoś potrafi robić własnej roboty gołąbki, no to chapeau bas. Ja nie potrafię, ale jeśli chodzi o półprodukty, Jacek Placek, przypominam, Sadyba, łatwo znaleźć w internecie. Wpadajcie na pyszne gołąbki. Trzymajcie się, cześć!